Cześć i czołem, witam Was, moi drodzy, w ten piękny czwartkowy poranek. No, już późny poranek, bo godzina dziewiąta czterdzieści dziewięć, dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Droga wylotowa z Koszalina w stronę e, Karlina. Ja w Karlinie mam rozładunek u producenta płyt meblowych. Wiozę do nich jak zawsze okleinę. Jest to, można by powiedzieć, no prawie drugi dzień podróży. Wczoraj wyjechałem po południu, po, no tak prawie o siedemnastej, wyjechałem z Ozorkowa po załadunku. Dojechałem za Bydgoszcz, tam wykręciłem pauzę jedenastkę, no i dzisiaj rano po godzinie szóstej ruszyłem w dalszą drogę, no i obecnie dziewiąta pięćdziesiąt. Za dwadzieścia dwie minuty będę u celu, więc tak naprawdę postaram się, kurczę, zmieścić się w tych dwudziestu dwóch minutach, zanim dojadę. Moi drodzy, całkiem fajnie mi się ten tydzień, kurczę, e, ułożył, jeżeli chodzi o e, drogi, którymi dzisiaj jeździłem. Ten tydzień obfitował w góry, bo byłem w okolicach Jeleniej Góry, Szklarskiej Poręby i tam na zachód od Szklarskiej Poręby. Widziałem ośnieżoną e, Śnieżkę z tym e, no, obserwatorium na szczycie. E, wszystkie te kurcze tam właśnie szczyty wokół Śnieżki w śniegu. Natomiast tam, gdzie ja jechałem, no to już można powiedzieć wiosna. Plus osiemnaście stopni, kurczę, no bajka. E, co tu by jeszcze wam powiedzieć? No i teraz dla odmiany wysłano mnie na północ, tutaj w okolice Koszalina. Zrzucam się w Karlinie i jadę na drugą stronę, lecę do Sławna? Chyba tak. Tak czy inaczej do Tartaku. Zabieram tarcicę pod Tomaszów Mazowieckim, to mam zawieźć do miejscowości Konewka. Kto nie wie, to od razu informuję, fajne miejsce, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Jest tam powojenny, z czasów drugiej wojny światowej, bunkier kolejowy <clears throat> z przyległymi bunkrami technicznymi. Można to zwiedzać, zwłaszcza fajne miejsce na wiosenną wycieczkę. <clears throat> Więc kto nie był, no to zachęcam. Druga sprawa to jest taka rzecz, że chciałbym się odnieść do ostatnich tygodni i tego, co się działo w naszym kraju.
I to tak z perspektywy kierowcy. Otóż e, pierwsza sprawa to, kurczę, ten, ta panika na stacjach paliw i kupowanie paliwa na zapas. Otóż, no nie wiem, czy to prawda jest, ale no ponoć yy, zdecydowano na początku tej zawieruchy na Ukrainie, że zwiększone zostaną rezerwy paliwowe dla wojska i wstrzymano na jakiś czas dostawy do cywilnych stacji. I e, prorosyjscy propagandyści, że tak to określę, kurde, no dziwnie to trochę brzmi. Tak czy inaczej ludzie, którzy pracują dla Putina i są po stronie Putina, rozpowiadali, że w Polsce nie ma benzyny, nie ma ropy, kurczę, koniec. I ludzie rzucili się na stację paliw. Tankowali w co się tylko dało, ile się dało. E, tak więc efekt był taki, że wprowadzono limity ilościowe, ale i tak, kurczę, paliwa na stacjach zabrakło. Co prawda sytuacja się unormowała, nie wiem, najdalej chyba dwie doby później już było normalnie. Tak więc, kurczę, Putin się cieszył, że Polaczki się wystraszyły i taką panikę że zasieli. No. Pogratulować wyobraźni, kurczę. E, druga sprawa, moi drodzy. Coraz częściej słyszę obelgi pod adresem kierowców z Białorusi i ruskich. I powiem wam szczerze, nie szkoda mi ich. Chociaż to są też po części tacy sami kierowcy jak ja i inni. Ale i może nawet są wśród nich porządni ludzie. Nie są to świnie, kurcze, wierzący w Putina. Ale tak czy owak, no niestety zdarza się, że i takim też się czasami oberwie. No ale niestety takie są koleje rzeczy i skutki, jeżeli chce się poprzez społeczeństwo wpłynąć na rządzących.
Prace drogowe trzysta metrów.
Tak więc są kierowane obelgi <coughs> i tak dalej. Poza tym zauważyłem, że rosyjscy kierowcy zaczynają jeździć w grupach.
Sorki za przerwę, musiałem zwilżyć gardło. No. <clears throat> Zaczynają jeździć w grupach i prawdopodobnie jest to powodem tego, że się boją jakichś, nie wiem, odwetów ze strony Białorusinów, znaczy Białorusinów, Ukraińców, którzy uciekli tutaj do Polski, że będą szukali odwetu na nich. Ponoć to jest plotka. Od razu zaznaczam, to nie jest fakt. Ponoć, kurczę, dochodzi do, doszło do czegoś takiego, że w Niemczech został pobity jakiś kierowca rosyjski. Czy to prawda? Nie wiem. Może ktoś ma lepsze informacje. Ja zaznaczam, to jest plotka. Ale fakt faktów, ruskie zaczęli jeździć grupami. A jeżeli jeżdżą grupami, no to nie jest to, kurde, być może i wyssane z palca. Jest w jakiś sposób zasadne. Musi być jakiś e, grosz prawdy w tym. Skoro jeżdżą e, częściej właśnie grupami niż w pojedynkę. Co by tu wam jeszcze powiedzieć? E, no takim najbardziej, kurczę, grubym tematem, jeżeli chodzi o uzewnętrznianie złości i wrogości pod adresem Białorusinów i ruskich, to była sytuacja w poniedziałek w Pruszkowie na ulicy Przejazdowej. Otóż na, podejrzewam, że nasze służby dostały prykaz dokładniejszego i bardziej skrupulatnego kontrolowania transportów idących przez Unię Europejską na wschód. Właśnie tutaj <clears throat> w szczególności mowa o autach z Białorusi i Rosji, czy nie przewożą czasem zakazanych towarów, bo jednak jest sporo jeszcze firm, które współpracują z Ruskami i Białorusinami. A yy, o tym, że wysyłają towary, yy, nawet te objęte zakazem, no ja za rękę nie złapałem, ale jestem święcie przekonany, że są firmy, które łamią te zakazy i tak jak było embargo wcześniej na sprzedaż broni do Rosji, a mimo to Niemcy, Francja, kurczę, i Włochy sprzedawali w najlepsze, kurczę, broń do, nie, do ruskich. Pomimo embarga. Tak samo i teraz, kurczę, może być, że pomimo zakazów, kurczę, handlu z Rosją niektórymi artykułami, te artykuły są dalej wysyłane. <clears throat> Tak więc stąd i też może, możliwe, że są bardziej skrupulatne kontrole i na drogach, i w, i w agencjach tych celnych.
No i efekt efektów taki, że właśnie agencja celna tam w Pruszkowie na ulicy Przejazdowej e, no, uzbierała tych aut, kurczę, na, u siebie dość dużo. E, w efekcie nie było już miejsca dla kolejnych. Zaczęli parkować na drodze tej e, przy agencji. No i to spowodowało zakorkowanie całej tej ulicy. E, spowodowało to, że korek ten zajął też i inne ulice poboczne do, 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 dochodzące do tej ulicy Przejazdowej, aż na autostradę A dwa. Zjazd z autostrady A dwa od strony Poznania, jak i od Warszawy, tutaj do Pruszkowa, był bardzo problematyczny. Ludzie na radyjku to tak bluźnili na tych Białorusinów i ruskich. O dziwo, nikt nic złego nie powiedział na, pod adresem celników, <clears throat> a wręcz nawet odczuć można było zadowolenie, że ci celnicy tym yy, kierowcom utrudniają życie, tak skrupulatnie ich kontrolując, że no, no to było, to było wyczuwalne, że nie mają pretensji, kurde, do celników, że bardzo dobrze, że oni tak, kurde, ich tam gnębią. No i wiecie, i na radyjku były, kurde, wiesz, gdzie bluzgi, mięso leciało, kurczę, całymi płatami, gównem rzucano i tak dalej. Nawet, kurde, były nawoływania, żeby pójść i w pierdziel spuścić tym, kurde, kierowcom, co blokują tą drogę, parkując i oczekując na odprawę. Ktoś nawet wziął, zadzwonił na policję, żeby przyjechali i zrobili porządek, żeby przegnali ich, kurde, żeby nie blokowali tej drogi. Jak to się skończyło, nie wiem. Tak czy inaczej, no ja wyjeżdżając stamtąd miałem, kurczę, pół godziny, kurde, straty. A ci, którzy wjeżdżali, to nawet tam słyszałem, że już od godziny stoją. Tak więc nerwy, kurde, puszczały co po niektórym. E, co dalej? No powiem wam szczerze, zaobserwowałem również to, że nasze służby mundurowe o wiele chętniej zatrzymują do kontroli właśnie ciężarówki na białoruskich i ruskich tablicach. Nie wiem, jak jest z Litwinami, ale właśnie o tych dwóch yy, to częściej widuję właśnie, że są ściągane i kontrolowane. Inspekcja, policja, Straż Graniczna, celni częściej zatrzymują właśnie te auta niż pozostałych. Co prawda nie należy yy, ten yy, polegać tylko na tym, że tak jest na yy, ten i yy, również zdarza się, że nadal kontrolują, kurczę, polskie ciężarówki.
No bo żeby nie, żebyśmy się nie, nie tego, nie, nie odwykli, kurczę, od tego, że jesteśmy kontrolowani, tak? Polacy również są kontrolowani, ale zdecydowanie więcej jest kontroli właśnie tych e, aut ze wschodu. No to e, chyba tyle, jeżeli chodzi o sytuację na drogach, ze, ze, patrząc ze strony właśnie kierowcy. E, co innego chcę wam jeszcze powiedzieć. O! Wczoraj się ładowałem, no i niestety najsłabsza płyta na podłodze w naczepie nie wytrzymała. Co prawda wózek nie wpadł, jedynie e, ta płyta potrzaskała, kurczę, ale się nie zapadł się wózek. Przejechał jakoś, kurczę, dokończyliśmy ten załadunek, no i, i będę musiał mieć wymienioną tą płytę na weekendzie, bo inaczej będzie kicha. E, druga sprawa to jest taka, że e, szykuję się mocno, na razie emocjonalnie, bo motocykl, szczerze powiedziawszy, jest gotów do wyjazdu. Szykuję się do wyjazdu do Częstochowy na otwarcie sezonu motocyklowego. Tak, tak, Artmat, dobrze słyszysz. Otwarcie sezonu motocyklowego w Częstochowie. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba to ma być trzeciego kwietnia? Czy coś takiego. No nie będę tutaj was upewniał, że to faktycznie jest w tej dacie. Muszę sprawdzić jeszcze w, no, w internecie, ale na pewno jest. Jest otwarcie sezonu motocyklowego w Częstochowie i teraz w związku z tym, że rząd nasz zdejmuje znacząco obostrzenia, ograniczenia i zachorowanie na koronawirusa będzie traktowane jak zachorowanie na zwykłą grypę i niekoniecznie kończące się zwolnieniem lekarskim. Czyli człowiek chory nie musi iść na zwolnienie, będzie mógł pójść normalnie do pracy i zostawiają to po prostu naszemu sumieniu i odpowiedzialności. Nie będzie trzeba nosić maseczek poza e, tymi. E, nie trzeba będzie nosić maseczek na ulicy, na, w punktach e, no, <clears throat> handlowych, e, w urzędach. Jedynym miejscem, gdzie maseczka będzie jeszcze obowiązywała, to jest szpital. Szpital i punkty medyczne. To są jedyne miejsca, gdzie w maseczce trzeba będzie przebywać.
Tak więc podejrzewam, że te wszystkie zluzowania spowodują to, że tym chętniej właśnie ruszymy na otwarcie sezonu motocyklowego do Częstochowy. I powiem wam szczerze, że chyba tak czuję coś przez skórę, że będzie ładnych parę dziesiąt tysięcy motocyklistów. Pomimo tych cen paliwa przyjedzie nas naprawdę wielka gromada. Każdy jest spragniony po zimie, kurczę, ruszyć to dupsko, kurde, przewietrzyć się, przewietrzyć motocykl, kurde, zobaczyć te gęby, kurna, go mać. Czasami niektórzy to nawet tam się spotykają z różnych stron Polski, kurczę, bo nie mają okazji się spotkać nigdzie indziej, a się tam spotykają już któryś raz z rzędu i kurczę, normalnie jak przyjaciele się yy, witają. Tak więc yy, tak.
Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony.
No, za kilometr mam zjazd, kurde, już do Karlina. Tak więc już niedużo mi zostało, żeby cokolwiek wam powiedzieć. No. Tak więc Artbat, jeżeli się chcesz, kurde, przejechać, to się nadarza okazja do Częstochowy na otwarcie sezonu. Ja tam jadę, biorę chłopaka.
Po sześciuset metrach skręć w prawo.
W tym roku nie jadę z żoną. Kurczę, powiedziałem, daję ci, kurczę, urlop. Jadę z synem. Niech zobaczy. Pierwszy raz będzie, powiem wam szczerze. Ja już tyle razy byłem na tym otwarciu sezonu w Częstochowie. Nigdy mi się to nie znudzi, ale syn był, nie był jeszcze nigdy tam. Był w, w Łodzi, kurczę, i na kilku innych. Był w Warszawie e, <clears throat> i innych tam okolicznych.
Skręć w prawo.
Ale nie zdarzyło się, żeby pojechał do Częstochowy. Tak więc pierwszy raz będzie w Częstochowie na otwarciu sezonu motocyklowego, bo w ogóle w Częstochowie to już był. On ten klasztor zna, ale na otwarciu motocyklowym jeszcze w Częstochowie nie był. No, tak więc tak to wygląda. Jest szansa, że być może ktoś z oglądających również jeździ, albo jest w Częstochowie i będzie, e, przyjdzie tam na, na Jasną Górę, żeby zobaczyć te wszystkie motocykle. Może się spotkamy, może ktoś mnie rozpozna. Tak więc takim akcentem kończę. Trzymajcie się cieplutko, korzystajcie z pięknej wiosny.
Jedź prosto.
I oby nam zima się tutaj nie nawróciła, kurczę, chociaż podejrzewam, że jeżeli się nawet coś tam przydarzy, kurde, to będą takie, kurde, tylko podrygi krótkotrwałe i znowuż nam odpuści i już zacznie się prawdziwe, ten, prawdziwa wiosna, cieplutka, kwitnąca.
Trzymaj się prawej strony. Po trzystu metrach skręć w prawo.
Tak więc, dobrze, skręcę w prawo zaraz. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia i usłyszenia. Hej!